Rodziny się nie wybiera, rodzinę się ma i rodzinę się kocha oraz kabluje na nią do skarbówki, jeżeli nie odkłada podatków. Rodzina niestety potrafi być różna, doskonale zdaje sobie z tego sprawę premier czwartej, przepraszam, trzeciej Rzeczpospolitej Mateusz Morawiecki. Jego siostrzeniec Franek Broda zorganizował demonstrację w obronie T V P przeciw upartyjnieniu telewizji, która w sensie ta telewizja jest, jak to określił, tubą propagandową rządu. Nie wiadomo, co skłoniło Franka, ulubieńca golarzy Brodę, do zorganizowania manifestacji przeciw swojemu wujkowi. Może dotychczas, dotychczas żył w beczce, niedawno wyszedł i myślał, że telewizja jest nadal w rękach poowcowej bandzie, albo wujek nie powiedział przy wigilijnym stole, że przed z P O do PiS i chłopak nie wiedział, po czyjej stronie teraz stać powinien. Powodów może być wiele. Każdy może wymyśleć własny lub stawiać zakłady na ten, który najbardziej przypadnie mu do gustu. Polecam zabawę. Na szczęście, podkreślmy, na szczęście chłopak się nawrócił i odwołał swój udział w tej manifestacji. Zastanawia mnie tylko dlaczego. Może wujek zagroził opodatkowaniem kieszonkowego? Hmm? Kto wie? Franek zarzeka się, że decyzja o niewzięciu, tu podkreślmy niewzięciu, nie niewzięściu, była apolityczna. Skoro tak mówi, to pewnie tak było. Zresztą niedługo pewnie poznamy powód tej decyzji, a zaprezentuje go sama telewizja publiczna w wieczornym wydaniu Wiadomości. Chciałbym zwrócić się osobiście do pana premiera z dobrą przyjacielską radą. Panie premierze, zanim zacznie pan uszczelniać V A T, najpierw niech pan uszczelni stosunki w rodzinie, a wtedy zapanuje pełen pluralizm. Przegadajcie to między sobą, znajdźcie sobie wspólną rozrywkę, a mam nawet dla was propozycję. Wspólnie po niedzielnym obiedzie zacznijcie zbierać abonament.